Witam was wszystkich serdecznie po tak długim czasie w Counter-Strike Nexon Studio. Już prawie, już miałem na myśli powiedzieć zombies, ale nie, niestety już od kilku lat mamy to Nexon Studio. Z taką myślą i takim sentymentem, tak sobie myślę, ej, mamy już rok 2024 rok i przecież w tym roku będzie mijało dziesięciolecie Counter-Strike Nexon Studio. Niesamowite, jak to zleciało, jak przez ten czas ta gra się zmieniła. Gdyż nie trudno zauważyć, że już przez ładne kilka lat nie nagrywam z tej gry. W takim właśnie przypadku jak to, że po prostu nie jestem na bieżąco już szczerze z tą grą. Już nawet nie wiem, jak się nazywa ta broń. Szczerze, <laughs> akurat ją pierwszy raz ją widzę na oczy. Jest wiele innych tutaj rzeczy dodanych. Ale sobie pomyślałem sobie, że tak samo nagrałem podobny odcinek w sumie 2020 roku. Ci, co może oglądali, jeżeli ktokolwiek jeszcze pamięta moich starszych widzów. Powiem, że jeszcze tam jakaś garść widzów, no, coś tam obejrzy, coś tam napisze. Oczywiście u mnie to już jest teraz rzadkość, ale jeszcze to niektórzy grają w tą grę. Nawet szczerze przyznam, że ostatnio nawet jedna osoba do mnie pisała, żebym nie zagrał z nią specjalnie w Nexon Studio. Ale pisałem, gdyż ja nie mogę. Nie mogę, gdyż <laughs> jestem ograniczony przez też internet. No i też nie mam czasu. I w ogóle. Okej, więc zaczynamy. Też nie gram w tego Nexona, gdyż no ja pracuję za granicą, mam taką pracę, że no nie mogę. Tak przyznam się szczerze, nie? Wow. Aha, to jest typek. Nie wiedziałem.
Jak to właśnie wygląda w tym Nexonie? Nie gram po prostu ze względu pod tym, jak się strasznie zmieniła ta gra. W ogóle z znajomymi, którymi mam jeszcze jakikolwiek kontakt, to... Oj, nie trafiłem. Widzę, że to w ogóle jest 10. runda na 33. Oczywiście trochę sobie w niego pogram, pogadamy, pospominamy. No więc ta gra strasznie się zmieniła. Ale poleciał. Oj. Ale choć tego zabiłem, nie? <laughs> I właśnie to jest to, co może strasznie irytować, ale często to są jakieś bronie, które mega odpychają. A oto kiedyś po prostu tego nie było, nie? No więc w sumie ostatnio dostałem komentarz pod pierwszym filmikiem, że jak bardzo miło powspominać, powrócić do tych czasów, kiedy Nexon taki nie był, nie? Na początku. Nawet nie wiem, czy kogoś zarażę, bo ma jakąś taką dziwną broń, która strasznie odpycha, nie? Możliwe, gdyby też mi to znajomy w PPG by nie powiedział, jak to się odpala ten mod, to bym nie wiedział. Nie odkryłbym. Chyba żebym się no interesował strasznie tą grą.
Też w sumie tak nagrywam ten odcinek, jestem ciekaw, czy z powodu mój kanał się opierał na kontencie w tej gry. Zawsze miało najwięcej wyświetleń. To jest raz, dwa, no. Jak też tak chciałem nagrywać, <laughs> pamiętam zawsze z innych gier, no to zawsze były pytane, kiedy Counter-Strike Nexon Studio albo Zombies, jak to było wcześniej. Wow. Ja specjalnie mam tak ustawioną grę, żeby nie było za głośno. Mam nadzieję, że jest idealnie. No, coś tam zabija mnie, ale to nie headshotem. Daj headshota. Ale zmarnowaliśmy. Oczywiście za tego powera headshota mamy zawsze drugą szansę, jak go nie wykorzystamy. Kiedyś pamiętam też tak nie było. Kiedyś on był jednorazowy, nie? Oczywiście kiedyś pamiętam w ogóle, jak była premiera tej naszej europejskiej wersji. Kiedyś nawet w pierwszym filmiku powiedziałem, że jakby są takie lagi, nie? Że próbujemy zarazić jakiegoś humana i nie idzie go zarazić, co nie? Oczywiście jeszcze w momencie, kiedy grałem tego Nexona, to odkryłem, dlaczego to występuje taki problem, nie? Pomimo, że jesteśmy obok humana, machamy do niego rękami i nie możemy go zarazić, no to jest problem jeden, nie? Nie, że wina internetu, tylko serwerów. Najlepsze jest to, że te serwery są na tick rate 20. Tak, dobrze słyszeliście, na tick rate 20. Jeszcze mniejszy tick rate niż na dawnych serwerach, na serwerach w CSGO, na matchmakingach, który był 64. A w Nexonie jest po prostu tick rate 20. O, ktoś napisał, jebany chuj. Jeszcze przez samo H. Więc jeszcze grają w tej grze jacyś Polacy.
Oczywiście nie ma co ukrywać. Nie grając w tę grę, to mi się skill obniżył, nie? O. Oczywiście dual barety, które mam, to od zawsze mi się nie podobały. Moim zdaniem, no to były takie początki, gdzie już były bronie bardzo przesadzone. No. Dragon M3 też jest przesadzony tym powerem, który wam zdobywam za obrażenia. Ale są gorsze tak naprawdę bronie w tej grze, nie? O, jakie miejsce. No właśnie to jest to, jak się dotyka postaci i takie są dziwne ścięcia, nie? To już mi się wydaje, są ograniczenia koszta serwerowe. Totalny chaos, nie? Co się przeważnie nie zmieniło w tej grze, no to jest ugrywane. Italy Assault. Albo może jeszcze, nie wiem, są jeszcze też może jeszcze inne grywalne mapy. Wiem, że jakieś tam dodali, albo ludzie grają po prostu z studia. Ale szczerze, to już po prostu dla mnie to nie jest to samo co kiedyś, nie? Żeby je specjalnie odkrywać, ogrywać. Nie wiem, przed rozpoczęciem nagrywania filmiku ustawiłem sobie jakieś bronie, na przykład to. Nie wiem, czy to jest szczerze dobre. O, bo to zombie. A ja, dobra. Pomyliłem się. O, dobra, sorry, już jestem.
No, ktoś jest za mną. Okej. To było pewne. Będę zombie. Dobra. O, to był człowiek. Wow, coś zaraziłem w tej grze. Boże. Fruwają, kurde. Po skyboxach. Co się dzieje? Także specjalnie pod ten filmik włączyłem ten Zombie Z. Ale jak wyszedł w Nexon Studio ten tryb Zombie Z, to przez chwilę miałem taką zajawkę, że w niego grałem. W końcu coś było nowego. Jeszcze jako tako się fajnie gra, ale w sensie Zombie Z to i no taki hero, nie? Ej właśnie, bo ja tak gram w Zombie Z. Czekaj, w co ja gram? Zombie Z, nie? Nie, Zombie Hero, Boże. Jezu, pomyślałem, że te levele, nieważne. I tak to jest, jak się już ma te 30 lat na karku. Po prostu boomer jestem i już zapominam pewne rzeczy. No dobra. Ale średnia była ta brońka. Już z Dragonowa, z tego M3 Black Dragona mi się tam lepiej zabijało. O proszę, mamy postać z CSO2. O, jakiś ma.
Naprawdę pamiętam te dual barety. To hejtowałem, przyznam się. A sam teraz je używam. Ale to było na początku, jak naprawdę ona była bardzo przesadzoną broń. O proszę, zabiję. Gdzie jestem? Jestem tutaj, po prawej stronie czwarty tabeli, więc całkiem, całkiem. Ale no co? Tu mamy boty. I parę graczy jest normalnych, nie? Kurde, kiedyś nie było botów na takim trybie. Niestety, że jeśli nie gra dużo ludzi w Nexona, no to musieli dać te boty, nie? A propos, przecież jeżeli to jest postać zimportowana z CSO2, to w sumie teraz mi się <laughs> przypomniało, że Blood Dragon, ta broń, którą mam, to też została najpierw wcześniej w CSO2 zrobiona, a potem dodali ją do Nexon Studio. Czy też tak zwanie do CSO, nie? O kurde. Light tu był. O kurde, jeszcze osiągnięcie dostałem. Niesamowite. A przy okazji się dowiedziałem chyba pod koniec zeszłego roku albo na początku tego roku. Nagle ludzie pozostawali osiągnięcia z Nexon Studio, bo teraz naprawili, że się synchronizuje ze Steamem. No kurde, na dwa hity poleciałem z tego. Dobra, teraz na pewno będziemy zombie. Może nie zaraziłem? Serio? Właśnie to jest chyba to, o czym mówiłem, że to tick rate mi nie chciał pozwolić na to. Dobra, nie ma AFK. Boże. Nie, nie dostanę się samemu. Ale może jajkiem?
Wywal się! A. Boże. Boże, ale postać. Bardzo, bardzo w stylu anime. Ja co ukryłem, w końcu to azjatycka gra, nie? No i patrzcie, no i niby ponad 20 tysięcy HP i nie mogę. Nie mogę nic zrobić. To jest właśnie Counter-Strike Nexon Studio w 2024 roku. A jak śledzę nawet takie newsy, że twórcy co chwilę coś tam dodają. I to jest do dziś. Widocznie na to nie zapowiada się, żeby zamknęli serwery. Mówię, tak troszeczkę pomiędzy moimi znajomymi tak się gadało, że no ta gra może umrzeć, nie? Ale póki co nie zapowiada się, nie? Pomimo, że nie gra w to dużo graczy u nas na naszym regionie. Na naszym regionie. Nie zapominajmy, że Nexon Studio jest połączone z regionami. Takich jak no, Singapur, z Brazylią, z Ameryką Północną, Europa, Rosja. To jest wszystko łącznie ledwo 1000 graczy grających. No, kiedyś pamiętam, to był taki trik. Bo to mi się, żeby mi się udało, no właśnie. O, nie wierzę, odesłali mnie tam, skąd przyszedłem, gdzie chciałem skoczyć. To jest niesamowite. Takie odrzuty mają te bronie. Dobra, zagramy ostatnią rundkę. Myślę, że pora kończyć ten materiał. Teraz jak patrzę teraz na czas nagrywania, to nie chcę się wierzyć, że to ponad już 20 minut już minęło, nie? Counter-Strike Nexon Studio w 2024 roku. Tak ono się prezentuje, kochani. Jak to się kiedyś tak mówiło, typowo youtubersko. Kochani widzowie. O, słoneczko się pojawiło u mnie. Przed chwilą było tak ciemno.
Ale takie potężne zombie. W ogóle dzisiaj jak przeglądałem pliki, w ogóle znalazłem notatkę z 2022 roku, że szykowałem event Mafiano Italiano. Pozdro dla Kumatek, kto wie, co to było. Szykowałem tryby, mapy. Chciałem oczywiście kiedyś zrobić jakiś filmik zapowiadający ten spotkanie. Ale strasznie się zniechęciłem, jak okroili tą grę pod względem trybów, który kiedyś się ustawiało, grało na tych poprzednich eventach, a już tego nie ma. To też jest takie minus tej gry, że kilka rzeczy posuwali przez te lata, nie? Już nie tylko, że gra to jest totalna pay to win, ale też, że okroili tą wersję, nie? Był light, ale nie wiem gdzie. O. No i zabiłem, zajebiście. Chociaż tak jednego. Dwóch, znaczy. Na koniec. Nawet, kurde, ktoś tam zabił 35 razy, nie? Słuchajcie, dziękuję za obejrzenie tego krótkiego wideo z Nexon Studio. O kurde, zostałem hero, ale szczerze już nie mam ochoty nabijać. Tyle mi wystarczy, szczerze. Jeżeli dotarliście do tego momentu, tak typowo, youtubersko, zostawcie łapkę w górę, a przede wszystkim komentarz, co o tym sądzicie, co teraz sądzicie o tej grze. Czy była kiedyś lepsza, albo może teraz gracie i uważacie, że teraz jest lepsza, bo może Mafiano to po prostu jest boomerem i się nie zna. Ale takie jest moje zdanie. Nie tylko, bo też mam takich kilku znajomych, którzy już po prostu to nie grają. Dobrze. Także dziękuję jeszcze raz. I kto wie, może za kolejne tam, za rok, dwa, nakręcę kolejny filmik. Może ta gra jeszcze bardziej się zmieni, kto wie. Także na razie. Elo.